Wreszcie trafiłem na coś, co mi się podoba. Coś więcej niż <laughs> oglądanie tych stert kamieni. Także piękna natura, gubienie się w lesie, czy ja nie wiem, w jakichś pseudogórach. Jest pięknie. Człowiek nie ma nic ze sobą. Także przygotowanie pełną gębą. No ale co zrobisz? Człowiek uczy się na błędach. Tylko pytanie, za którym razem. No. Także jestem, <laughs> jestem ciekaw, jakie będą ujęcia. Bo dostałem przepięknego gimbala, za którego dziękuję. Tylko on pewnie spełnia swoją powinność. Tylko dostał to człowiek, który w życiu nawet selfie sticka nie trzymał. A co dopiero coś, co żyje swoim życiem. I nawet nie wiem, jak tego do końca używać. Może w końcu człowiek by chwycił instrukcję obsługi i przeczytał, ale kto by tam przeglądał takie rzeczy, jak przecież samemu można to odkryć. No, także jest fajnie, ciepło i przyjemnie. Chyba nie tędy. Śpiąc w tym hotelu, założę, że głównie tam przychodzę wykąpać się i pójść spać. Bo tak jak wychodziłem tam różnie o godzinie tam dziesiątej, trzynastej, to już wracałem tam tylko typowo spać, więc tutaj, żeby pokroić trochę budżet, żeby wyszło to trochę taniej, stwierdziłem, że wezmę sobie pokój, łóżko w pokoju wieloosobowym. Źle idę. Więc tak wygląda mój pokój. Jest tam, w tym samym pokoju są sześć łóżek, plus jeszcze, plus jeszcze obok jest pokój z trzema łóżkami. No, jakieś takie dla par. I z, <laughs> dla par połączonych ze Steve'em. E, generalnie wstaję, kąpię się, wychodzę, wracam, kąpię się, idę spać. Więc tak to mniej więcej wygląda. Więc stwierdziłem, że póki nie mam jakiegoś wynajmu długoterminowego, zgubiłem się, nie wiem gdzie iść, e, no to, to będę sobie też oszczędzał na jakichś takich, na jakichś takich hotelikach. Bo skoro nie widzisz, nie ma różnicy, to po co przepłacać? Jestem ciekaw tych ujęć z tego gimbala, bo widzę, że on żyje swoim życiem. Ja się nie umiem nim obsługiwać, także współpraca będzie miła. Jest drogowskaz.
A ja nadal nie wiem gdzie iść. Ale to trudno. Przynajmniej przygoda. Gdzieś się dojdzie. Jest godzina piętnasta, więc jeszcze trzy godziny do zachodu słońca, więc sporo czasu, żeby się tutaj odnaleźć. O, dobra, jest droga. Ładnie się to zrobiło. E, <laughs> mam do przejścia jakieś trzy kilometry jeszcze na sam szczyt tej jakiejś tam góry. Może po, tutaj się by się pokazywała, jaka to jest góra. E, zeskoczyłem sobie na dół, ale wiadomo, łatwiej jest zeskoczyć niż potem wejść. Więc człowiek będzie musiał teraz pokombinować, jak wleźć do góry. Będzie dobrze. Jestem w sumie w trakcie nagrywania tego drugiego odcinka, znaczy trzeciego, które teraz oglądacie. Eee, nie wiem, jakoś tak średnio jestem z tego zadowolony wszystkiego. Eee, jakoś tak muszę chyba zacząć myśleć nad tym, co będę robił, bo tak jakoś raz, że to chaotyczne, dwa, jakieś takie bez dynamiki, bez niczego, takie miałkie. Eee, no i tak jakoś, nie wiem, potem się domontuję też tak jakoś, tak to oglądam potem i mam takie mech, nuda. Chociaż z drugiej strony to też nie jest tak, że ja tutaj mam codziennie jakieś fajerwerki i wybuchy czy coś. No ale, ale, ale muszę to jakoś tam jakiś kontencik zacząć wymyślać, żeby to było ciekawsze niż to, co jest teraz. Także muszę popracować nad myśleniem i organizacją tego wszystkiego. Także miłego dalszego oglądania. Mam nadzieję, że jakość tego filmu jest lepsza i jest zauważalna. Ja chyba muszę zacząć przygotowywać się do tych wszystkich tras. Wchodząc na tą górę, pan Google mi powiedział, że no tędy się wchodzi. Ale z tego co widzę, to to nie wygląda, jakby to miała być jakaś legitna droga. Ale zobaczymy. Wygląda majestatycznie i pięknie. Mniej więcej tak.
Więc zobaczymy, gdzie dojdziemy, idąc tą drogą. Także czeka nas wiele wyzwań. Prze-, przełamałem wczoraj pierwsze koty za płoty. Jednym ze współlokatorów, z, nie, porozmawiałem z całe trzy minuty. Typ jest z Finlandii. Generalnie uciekł sobie przed, przed zimą z, z tego, z kraju i przyjechał sobie tutaj chillować, jak to powiedział. I generalnie zastanawiało mnie wczoraj pół dnia, skąd on wiedział, że byłem zwiedzać wodospady. A się okazało, <laughs> że go spotkałem potem, tak jak połączyłem sobie kropeczkę, mówię, ej, to był typ, ten typ, który, którego tam widziałem. No, także coś tam zaczynam ruszać z tym swoim angielskim, niewiele, ale pomału, małymi kroczkami do przodu. Zobaczymy, jak to się zakończy. Wczoraj też za, za dużo nie nagrywałem, bo są tylko przebitki, jak wchodzę tutaj na, na górę jakieś tam powrzucam, ale były dwie sprawy. Jedna, to umierałem jak wchodziłem, bo dość wysoko, a ja jestem e, jeszcze na drodze powrotnej, e, znaczy może nie na powrotnej, tak w połowie drogi, wchodząc na szczyt, spotkałem trzech Polaków i właśnie z nimi tam łaziłem, więc, więc też nic nie nagrywałem, więc tyle. Ale finalnie, finalnie wczoraj chodząc po tych górach zrobiłem, kładąc się spać, czterdzieści dwa tysiące kroków, więc y, trochę sobie połaziłem, tak jak dzień jak co dzień. Dzisiaj miałem sobie za dużo nie łazić, a już mam zrobione siedemnaście tysięcy kroków. A jeszcze idę, jak to się okazało, że to nie jest Secret Beach, tylko Secret Mountain, czy jak to się tam mówi, że te góry. No i idę tam jeszcze raz jednak, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. A że jestem blisko, to sobie pójdę. To są te momenty, kiedy człowiek się zastanawia, <laughs> czego tu ma się wstydzić. Z jakimś bieganiem z kamerą i takimi innymi pierdołami, jak <laughs> nasi przyjaciele ze wschodu, nasi ulubieni z Rosji. Właśnie jakaś babeczka ze złotym bananem latała po całej knajpie, bo ona miała sesję zdjęciową i musiała stawać i normalnie przed ludźmi se stawała frontem i w dupie miała też, że tam są ludzie siedzą ich. Także, no oczywiście nie wszyscy są źli.
Bo przedwczoraj, jak łaziłem po górach, to mnie oprowadzały dwie panie z Rosji, bo się zgubiłem. Znaczy, zgubiłem. No, nie znałem drogi. Eee, I co dziwnego? Znaczy dziwnego, ciekawego? Spotkałem je dzisiaj po drodze, jak właśnie szedłem w to miejsce. Eee, no, <laughs> także jednak jest inny stan świadomości. I czego się dowiedziałem, łażąc też po górach, to chyba jest już takie, nie wiem, europejskie albo światowe, ale bardziej bym obstawiał europejskie, że ludzie sobie mówią cześć w górach, mimo tego, że się nie znają. Taka ciekawostka.
No,